Cześć, ja nazywam się Katarzyna Pura, a ze mną jest 55-calowy QLED od Samsunga, czyli jeden z najciekawszych smart telewizorów, które znajdziecie aktualnie na polskim rynku. Co ja robię z telewizorem za plecami? Ano sprawa jest prosta. Chciałam Wam pokazać i być może nauczyć Was korzystania z podłączenia smartfona do telewizora. Poradnik ten będzie uniwersalny, będzie dotyczył smartfonów zarówno z micro USB, jak ma to miejsce w Samsungu Galaxy S7, ale również USB typu C, jak na przykład w Note 8, z którego aktualnie, jak widzicie, wyświetlana jest treść na dużym ekranie. Oczywiście skupię się nie tylko na połączeniu bezprzewodowym, ale również przewodowym. Zatem jeżeli jesteście ciekawi, jak podłącza się smartfony do telewizora, zapraszam do oglądania. Zacznijmy bezprzewodowo. Od kilku lat na rynku dostępne są telewizory Smart TV, w których poza dostępem do licznych aplikacji, jak na przykład YouTube czy Netflix, otrzymujemy również screen mirroring. Wystarczy włączyć telewizor, a z poziomu smartfona ściągnąć górną belkę, na której to znajduje się opcja Smart View. Po jej włączeniu i wskazaniu telewizora do sparowania, po chwili następuje połączenie z telewizorem, a co za tym idzie, w mgnieniu oka otrzymujemy możliwość dublowania widoku ekranu. W rzeczywistości faktycznie jest to tak banalnie proste, jak brzmi. Wystarczy, by smartfon i telewizor były zalogowane do jednej, tej samej sieci Wi-Fi. Ale pozwólcie, że przy bezprzewodowym połączeniu ze Smart TV zatrzymam się nieco dłużej, bo poza wyświetlaniem obrazu ze smartfona na telewizorze, Smart TV Samsunga pozwalają na przesyłanie obrazów w odwrotną stronę, czyli do jej smartfonów. Sprawa jest jednak nieco bardziej skomplikowana, bo wymaga od nas pobrania specjalnej aplikacji. O ile w starszych telefonach koreańskiego koncernu domyślnie preinstalowane było szybkie połączenie zwane również Quick Connect, tak teraz na nic zda się szukanie go w ustawieniach. W zamian na najnowsze smartfony Samsunga należy z poziomu Galaxy Apps pobrać Samsung Connect, a następnie skorzystać z opcji Wyświetl TV w telefonie. Aby w pełni korzystać z połączenia Smart TV i smartfona Samsunga, najlepiej pobrać aplikację Smart View, za pomocą której możemy włączać wybrane aplikacje zainstalowane na telewizorze, jak również uruchamiać multimedia z pamięci telefonu, zdjęcia, wideo i muzykę. Dodatkowo, co jest niesamowicie przydatne, aplikację możemy wykorzystać również jako pilot do telewizora. Drugi sposób połączenia smartfonów z telewizorami przeznaczony jest dla starszych telewizorów, a posłużymy się tutaj Miracast i Chromecast, bo przecież nie wszystkie telewizory są smart. Wystarczy tylko zaopatrzyć się w dongla Miracast, którego konfiguracja kończy się tak na dobrą sprawę na wpięciu go do portu HDMI w telewizorze. Kolejne kroki są dokładnie takie same jak w pierwszej opcji, o której mówiłam wcześniej. Na podobnej zasadzie działa zresztą popularny Chromecast. Smartfona do telewizora można podłączyć też przewodowo. Niestety nie każdy model oferuje taką możliwość. Jak już wiecie z mojego porównania flagowców, smartfonów z USB-C oferujących taką opcję jest jak na lekarstwo, z czego 3 to telefony Samsunga. Obok Note 8 to Galaxy S8 i S8 Plus. A co trzeba zrobić, by móc podłączyć do nich kabel HDMI? Sprawa jest bardzo prosta. Konieczne jest wejście w posiadanie adaptera HDMI na USB-C. I tak na dobrą sprawę na tym filozofia się kończy. A co ze starszymi smartfonami z micro USB?
Część z nich, niestety nie wszystkie, obsługują MHL, czyli możliwość podpięcia do portu microUSB odpowiedniej przejściówki na HDMI, do której to z kolei podłącza się kabel. Jeśli Twój telefon nie wspiera MHL, jedyną opcją przerzucenia obrazu i dźwięku do telewizora jest opcja bezprzewodowa, o której mówiłam wcześniej. Ale czasem są też inne metody. W przypadku Samsunga Galaxy S8, S8 Plus i Note 8, który posłużył mi dzisiaj jako urządzenie demonstracyjne, ważną kwestią jest fakt, że można go podłączyć do telewizora czy monitora w jeszcze jeden sposób. Jest nim stacja DeX, która jednak już poza samą możliwością wyświetlania kopii lustrzanej ekranu pozwala na przekształcenie smartfona z Androidem w sprzęt z Windowsem. Więcej na ten temat możecie się dowiedzieć z mojej recenzji Samsunga DeX, do której link zamieszczam w opisie tego materiału. Mam nadzieję, że to wideo okazało się dla Was przydatne. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!